Natura pełna jest niezwykłych zjawisk, które wciąż budzą zdumienie. Mimo lat badań niektóre z nich pozostają zagadką. Ale zanim zaczniemy, zostaw łapkę w górę dla zasięgu. A teraz przedstawiamy 5 najbardziej niezwykłych zjawisk, które wciąż są tajemnicą. Różowe jezioro Hillier, Australia. Jezioro znane ze swojej intensywnie różowej wody. Choć badania sugerują obecność halofitów, które wydzielają barwniki, naukowcy nadal nie potrafią wyjaśnić tego fenomenu. Wulkan. Ognista burza, Ekwador. Wulkan Reventador wybucha w spektakularny sposób, a towarzyszą mu pulsujące światła na niebie. Naukowcy podejrzewają wyładowania elektryczne związane z erupcją, ale nie mają pewności, co je wywołuje. Błękitne groty, Grecja. Te jaskinie na Zakynthos są znane ze świecącej niebieskiej wody. Choć to efekt odbicia światła, sam fenomen pozostaje tajemniczy. Migrująca pustynia koło Chiny Pasasen. W Chinach znajduje się pustynia, której piaski poruszają się jak fale. Naukowcy nie wiedzą, co powoduje ruch piasku, ani jak długo będzie trwał. Świecące wody Loch Ness, Szkocja. W Loch Ness pojawiają się tajemnicze światła. Mimo licznych badań ich przyczyna wciąż nie jest wyjaśniona. Czy te zjawiska mają proste wyjaśnienie, czy może kryją coś, czego jeszcze nie rozumiemy? Zasubskrybuj, by odkrywać kolejne tajemnice natury.